Tego tu nie ma. E, a cóż to jest, uczycielko?
Królewska korona.
O, a, a gdzie się ją kładzie? Na głowę?
Na dupę. Uczycielko, jest to dla mnie korona? Przecież król, nie?
Nie, na ciebie nie za mała. Ciebie obręcz beczki.
Tak.
A to co? Gacie czy nie gacie?
O, chodź tu, królowo. Usiądź mi na kolanach, niech cię dziubinkę posmyra. O.
Oj, oj, oj! Ale się nadziała, kole mnie co!
Ładna mleczarnia, królowo. Zaczekaj no, upuszczę trochę serwatki. O, ludzie, uciekajcie, Baba Jaga idzie! O, ludzie, uciekajcie!
Panienka, piękna nóżka i ręka.
Przepraszam piękną panienkę o buziaczek i rękę.
To idź do diabła, z pyska ci śmierdzi, tfu!
Chodźcie do mnie! Wszyscy! Tańczcie, bawcie się, pijcie! Znowu jestem jak zabawa, to zabawa!
Zostawcie mnie! Bando złodziei! Myślicie, że wariat jestem? I możecie ze mną robić co chcecie? Mojego ojca, Bogu ducha winnego, zniszczyliście! A teraz ze mnie pośmiewisko mieć chcecie?
Josa, a, no, ale, ale co ci?
Z tobą, Andziu, też mam porachunki. Jak człowiek na ciebie patrzy, to do rany przyłóż. A ty? Trucizna jesteś, najgorsza!
Ale, ale Josa, co ty mówisz?
Ja głupi. Myślałem, że wszystko ci mogę powiedzieć. A ty, ty mnie szpiegowałaś! I donosiłaś tym bandytom. Uczycielka mi powiedziała. Słyszysz? Koniec z nami. Widzieć cię nie chcę.
O,
Utrzymaj język, młodziaku! Za wysoko podskakujesz!
Zamknij się, godło!
Coś powiedział?
Czekaj, czekaj, Wilka, czekaj. Rozsądny przecież z siebie człowiek. Ja z nim pogadam. Słuchaj, Jota. Ojciec to ojciec. Wiemy, że ci ciężko. I dlatego nie mamy ci za złe, że się tak obzywasz. Ale zrozum, my nic nie mamy do twojego taty.
Ty myślisz, że mnie kupisz butelką wina?
O, takich rzeczy się nie wybacza, Jota. Ale nie! Bo widzę, że się przy zdrowych zmysłach. Tylko że nijak nie rozumiem, do czego zmierzasz. Twój tata zawinił i ma zasłużoną karę.
Co? Co? Kto zasłużył na karę, co? On ci ty!
<laughs> Ja na karę? <laughs> Co chciałeś powiedzieć?
To co słyszałeś?
Co to ma znaczyć?
Patrzcie, patrzcie na Łotra. To ten, co bierze pieniądze z kasy, niby na nawozy, niby na traktor. Mój ojciec naiwny myślał, gdzieżby taki człowiek na stanowisku? Posłuchajcie, posłuchajcie, co pisze w liście. Gdzie jest list? Przeciwko nami. Ktoś ukradł! I w tym maczałeś paluchy Bukara?
List! Czy wiedział kto z was jaki list? Jota, ty już nie wiesz, co gadasz.
Wiesz dobrze, że był list. I, i, i księga, gdzie stało czarno na białym. Kto bierze spółdzielcze pieniądze? Maciek. Maciek! Wiesz dobrze, że była księga, gdzie stało czarno na białym. Kto bierze spółdzielcze pieniądze? Mów, Maciek.
Ja nie wiem o żadnej księdze! Nic nie wiem! Naprawdę!
Mów, Maciek!
A! Ratunku! Pomocy!
Zostawcie mnie! A więc to tak! Wszyscy jesteście z jednej bandy! Wszyscy wysługujecie się tej kanalii! Ale to nie koniec! Wyjawię ja prawdę!
Jota, Jota, poczekaj, Jota! Posłuchaj, ja nie jestem winna! Ja nie jestem.
O, się suko!
O! A teraz Będzie! Nie wyjdę ja za mąż!
Sami, sami widzicie, towarzysze. Ciężko, bo ciężko pracować z ludźmi. Na sercu mnie była ta wieś i spółdzielnia. Teraz mnie oskarżają, żem złodziej. Pracujesz uczciwie – źle. Kradniesz – też źle. Powiadają, kto z kim przestaje, takim się staje. Dość na dziś. Jedziemy się położyć.